Znaleźć dużo w sobie takiego empatii, znaleźć w sobie rachunku sumienia troszeczkę i może wykorzystać ten czas, aby podać sobie dłonie, nawet wtedy, kiedy żeśmy nie zawinili. Podać, pogodzić się, porozmawiać ze sobą, bo zobaczcie, jak czas szybko biegnie i jak czasem żałujemy, że żeśmy stracili ten czas, nie zdołali się pogodzić, nie zdołali ze sobą porozmawiać. Natomiast czasy są trudne i tym bardziej powinniśmy taką jedność tworzyć. W związku z tym życzę Wam, aby te święta Bożego Narodzenia przerodziły się w każdy dzień następnego roku, żeby te święto w sercu było zawsze. Żebyśmy żyli, żebyście tu żyli ze sobą również w takiej fajnej zgodzie, ale przede wszystkim, tak jak zawsze mówimy, zdrowie, żeby służyło, bo ono jest bardzo ważne, żeby ten rok dwudziesty piąty, który nadchodzi i każdy dzień był spędzony w spokoju i pokoju, bo wiemy, jak świat na dzień dzisiejszy wygląda i niestety za wszystkim stoi człowiek. Jeżeli my będziemy dążyć do tego, aby żyć w zgodzie, to będziemy żyć w zgodzie. Jeżeli będziemy szukać problemów, to je będziemy mieć. Więc żyjmy w zgodzie, rozwiązujmy problemy, jeżeli się, jeżeli się pojawią i żyjcie w tak wspaniałej wspólnocie. Fajnie, że macie tu taką przewodniczącą, która dba o was. To dla was te kwiaty na ręce pani przewodniczącej. Wszystkiego najlepszego życzę. I proszę mi wybaczyć, że ja piętnaście do piątej wyjdę.